Cześć, na tym wideo chciałbym podzielić się z Tobą moimi porannymi rytuałami, które wprowadziłem wiele lat temu i które uważam, że są bardzo, bardzo pomocne w zwiększaniu efektywności w pracy. Dlatego jeżeli masz problem, żeby ukończyć wiele rzeczy w ciągu dnia, jeżeli nie znajdujesz na wszystko czasu, jeżeli szukasz jakiejś opcji na to, żeby właśnie zrobić więcej w mniejszej ilości czasu, z pewnością to wideo będzie dla Ciebie pomocne. Jeżeli nie wiesz, kim jestem, ja nazywam się Michał Bieńko, jestem założycielem programu budowy sylwetki Hollywood, w środku którego przeprowadziliśmy ponad czternaście tysięcy metamorfoz i powodem, dla którego robię to wideo, jest to, że chciałbym pokazać Ci to, co się nauczyliśmy w środku całego programu. A więc zaczynamy. Pierwszym elementem jest to, kiedy wstaję. I ja automatycznie wybudzam się pomiędzy trzecią trzydzieści a czwartą trzydzieści. Przestałem korzystania z zegarków wybudzających mnie z rana z uwagi na to, że zauważyłem, iż wtedy, kiedy zegarek, na przykład ustawiałem sobie czas na godzinę czwartą piętnaście, to czasami byłem w innej fazie snu. I bardzo często wystarczyłoby, żeby na przykład te pół godziny, żebym pół godziny wcześniej albo później się obudził, dzięki czemu miałbym dużo więcej energii. Dlatego postanowiłem, że nie włączam już totalnie budzików z rana, tylko pozwalam, żeby mój organizm mnie wybudził samodzielnie. I tutaj pewnie powstaje pytanie, no to w takim razie koło której chodzisz spać? Rzeczywiście jest to między godziną dwudziestą a dwudziestą pierwszą i też przygotowałem inne wideo, w którym podzielę się swoimi rytuałami wieczornymi, natomiast dzisiaj zajmiemy się tylko i wyłącznie tymi porannymi. A więc w momencie, gdy wstaję, dlaczego w ogóle ten powód, dlaczego postanowiłem wstawać tak wcześnie z rana? Mianowicie w ciągu dnia jest bardzo dużo rzeczy, bardzo dużo dystrakcji, wiele osób potrzebuje pomocy, jest wiele tematów do zrobienia. Z pewnością wiesz, jak to jest, że jak tylko wyjdziesz z mieszkania, to nagle zaczyna się bardzo dużo rzeczy. Ja również mam tak samo, mimo że pracujemy razem z moją żoną w mieszkaniu, w tym mieszkaniu, to jednak po południu jest mi ciężej po prostu się skupić. A więc między godziną czwartą a godziną jedenastą wykonuję najważniejsze rzeczy w ciągu dnia dla mnie. W tym czasie najczęściej nie biorę żadnych rozmów, nie zdzwaniam się, nie rozmawiam z innymi osobami, po prostu nakładam słuchawki i pracuję. Tworzę content, tworzę plany, programy i tak dalej. To jest czas, kiedy po prostu mnie nie ma i jestem praktycznie nieosiągalny. I wtedy również, jeżeli chodzi o ten poranek, ja staram się nic nie jeść. To oznacza, że jest to ta metoda intermittent fasting, czyli jest to metoda postu przerywanego, polegająca ona na tym, że nic nie jemy w pierwszej porze dnia, nic nie jemy przez jakiś tam okres. To nie musi być pierwsza pora dnia, to może być druga pora dnia. Natomiast to zauważyłem, że tak naprawdę pierwszy apetyt łapie mnie koło godziny dziewiątej, dziesiątej.
I jeżeli chodzi o to, kiedy ten posiłek właśnie pierwszy jadam, to jest to właśnie mniej więcej około tej godziny dziesiątej, ponieważ koło godziny dwunastej, kiedy już skończyłem tę najważniejszą pracę, jestem w stanie wykonać trening. Czyli koło godziny dziesiątej jem śniadanie, które składa się najczęściej albo z batona proteinowego razem z odżywką białkową, albo jakiegoś cateringu, którego zamawiamy. Głównie jest to posiłek białkowo-tłuszczowy, natomiast właśnie półtorej, dwie godziny później wykonuję trening bardzo często z moją żoną. Natomiast z rana staram się totalnie nic nie jeść. I jeżeli chodzi o kolejny taki rytuał, to od długiego czasu naprawdę zawsze z rana robię zimny prysznic, ok? Robię to w taki sposób, że zamiast od razu wchodzić pod lodowatą wodę, po prostu zaczynam od ciepłej wody, namydlam się i po prostu spłukuję się zimną wodą. Czyli tak jakby nie, nie robię żadnego szoku termicznego, nie tworzę czegoś takiego, tylko na spokojnie się tutaj właśnie przygotowuję, a później dopiero zimną wodą. Jaki to daje bardzo duży benefit? Przede wszystkim zaobserwowałem, że po takim zimnym, zimnej kąpieli ja nie potrzebuję żadnej kawy, ja nie potrzebuję żadnych pobudzaczy, żadnych suplementów. Ja tak naprawdę jestem w stanie wtedy bardzo efektywnie pracować z uwagi na to, że ta chłodna temperatura, e, bardzo mocno wybudza. Jest to bardzo zdrowe, ponieważ jeżeli chodzi o poziom kortyzolu z rana, mamy ten poziom kortyzola bardzo wysoki. Dlatego nie powinniśmy pić kawy bezpośrednio po przebudzeniu. Idealny moment, kiedy pijemy kawę, to jest właśnie minimum dziewięćdziesiąt, ale idealnie sto dwadzieścia minut. Czyli w moim przypadku najczęściej kawę piję koło godziny szóstej, czasami siódmej i wracam znowu do pracy. W internecie jest bardzo dużo takich modnych rytuałów, prawda? Czyli na przykład medytacja, czytanie książek, spisywanie celów, obcowanie ze sobą, wyjście na zewnątrz, jest tego wszystko bardzo, bardzo dużo. Natomiast zaobserwowałem, bo oczywiście testowałem każdą z tych metod, że długoterminowo jest to trudne do stosowania. Dlatego na swoim przykładzie zaobserwowałem, że tak naprawdę po przebudzeniu się, po pójściu do toalety, po prysznicu, pójście od razu do pracy, czyli w moim przypadku tutaj do biura, sprawdza się idealnie, bo nie mam żadnych rozpraszaczy, mój mózg pracuje idealnie. Natomiast to jest mój priorytet, prawda? To jest mój priorytet w postaci pracy. Ja trenowałem całe życie, nabudowałem już sporo tkanki mięśniowej i dla mnie teraz zbudowanie tej tkanki mięśniowej nie jest takim priorytetem. I chciałbym, żebyś również Ty zadała sobie pytanie, co jest Twoim większym priorytetem.
Bo jeżeli Twoim priorytetem jest, załóżmy, praca, to uważam, że w pierwszej porze dnia, jeżeli byś zaczęła właśnie wstawać z rana, powinno to być doszkalanie się, czytanie, pisanie, tworzenie, cokolwiek. Przynajmniej te dwie godziny robienie czegoś, co jest naprawdę dla Ciebie najważniejsze. Jeżeli jest to praca, być może masz aktualnie taki model pracy, że po prostu jesteś przeszczęśliwa, możesz pozwolić sobie na więcej luzu, serdecznie zazdroszczę, jeżeli tak jest, i wtedy możesz poświęcić sobie ten czas na, na trening i wtedy możesz właśnie po przebudzeniu wykonywać trening. Natomiast to, co w moim przypadku się sprawdziło bardzo mocno, jest to, że realnie z rana wykonuję tą najważniejszą pracę. Jeżeli również masz coś takiego, jeżeli czujesz, że mogłoby Ci się to przydać, to serdecznie zachęcam Cię do tego, ponieważ to jest czas, kiedy realnie nikt nie jest w stanie Ci przeszkodzić. Jest dużo osób, nocnych marków, którzy na przykład o dwudziestej drugiej, o dwudziestej trzeciej potrafią nam przeszkadzać, natomiast mało jest osób, które wstają o trzeciej, czwartej, piątej i coś robią. Dlatego to jest czas, który może być nieprzerwany, to może być trening, to może być praca, to może być to, co dla Ciebie jest priorytetem. Więc podsumowując te wszystkie rzeczy, moje poranne rytuały są bardzo proste, natomiast bardzo wydajne. Jest to pobudka bardzo z rana, bez budzika, jest to zimny prysznic, jest to pójście od razu do pracy, dwie godziny bez kawy, dopiero picie kawy, pierwszy posiłek białkowo-tłuszczowy, robienie treningu. Natomiast jeżeli jesteś ciekawa, jak wyglądają moje wieczorne rytuały, serdecznie zachęcam Cię do obejrzenia innego wideo. Natomiast to, co chciałbym również zaznaczyć, to to, że my w środku programu budowy sylwetki Hollywood również tego uczymy. Nie uczymy tylko i wyłącznie, jak zredukować wagę, jak zbudować tkankę mięśniową. Oczywiście to robimy, ale to jest pryszcz. Najważniejsze jest to, żeby zbudować lifestyle, który jest dla nas odpowiedni, dzięki któremu możemy stać się jeszcze bardziej wydajni, dzięki któremu jesteśmy w stanie awansować w pracy, być pełniejszą osobą. Dlatego jeżeli chcesz oprócz wymodelowania swojej sylwetki również przejąć kontrolę nad swoim życiem właśnie dzięki temu typu wskazówek, serdecznie zachęcam Cię do wejścia na stronę w w w kropka program hollywood kropka p l. Tam jesteśmy w stanie pomóc Ci dokonać ostatecznej metamorfozy Twojej sylwetki.